Im więcej agencji sprzedaje Twoją nieruchomość, tym lepiej. To największy błąd, jaki możesz popełnić. Wielu właścicieli wierzy, że kilka agencji oznacza więcej ogłoszeń, więcej prezentacji, no i szybszą sprzedaż. Brzmi logicznie, prawda? Ale w praktyce jest to zupełnie odwrotnie. Przede wszystkim pojawia się chaos informacyjny, różne ceny, różne powierzchnie, inne szczegóły. Do tego, gdy Twoją nieruchomość sprzedaje pół miasta, oglądający myślą sobie, skoro jest tyle ogłoszeń i nikt tego nie kupuje, to pewnie coś tam jest nie tak. A Ty nie jesteś w stanie zebrać wiarygodnych informacji od wszystkich agentów. Część przekaże Ci feedback z prezentacji, a część nie. Nie będziesz mieć pełnego obrazu reakcji rynku. Ale najważniejsze, żaden agent nie zaangażuje swoich sił i środków na sto procent. Dlaczego miałby, jeśli nie ma gwarancji wynagrodzenia? Dlatego właśnie umowa na wyłączność to nie ograniczenie, to pewność jakości oferty i pełnego zaangażowania. Jeśli masz nieruchomość w Wieliczce lub okolicach, chętnie pokażę Ci, jak wygląda profesjonalna sprzedaż na wyłączność. Kontakt do mnie znajdziesz w opisie.